Dzień dobry, dzień dobry. Znowu się widzimy z Królestwa Niderlandów, z okolic Arnhem, z Parku Narodowego Veluwezoom, jakkolwiek się to nie mówi, z takich okolic przyrody, Pod Reden, Otodalfeld.
Wacht maar, kijk heel veel hier.
No i gdzieś tutaj jesteśmy. A że pogoda piękna, no to trzeba było przyjechać, bo wrzosy kwitną. A tutaj wrzosów jest i ciut ciut. No więc w tych okolicznościach przyrody, przy trzydziestostopniowym upale, idziemy we wrzosy. No a jak ktoś chce dokładnie wiedzieć, gdzie jesteśmy, no to jest tak. Tak się nazywa park, a my jesteśmy dokładnie tu, bez palucha. Przejście przez sklep, zwierzątka, lisek i zaczynamy,
Nee, door het restaurant heen gelopen.
zaczynamy szlak. No więc moi drodzy, co można robić w upalny koniec sierpnia, początek września w Królestwie Niderlandów? No pojechać sobie do parku, połazić i zobaczyć, jak piękne hektary wrzosów kwitną. Jeżeli się oczywiście komuś to podoba. Tak tu jest. Jest kupa parkingów, kupa miejsc do wejścia do tego parku. A jeżeli ktoś to lubi, no to może sobie mieszkać jakoś tak. Hej! <laughs> No tak sobie też ludzie mieszkają, czemu nie? A my wybraliśmy fioletowy szlak. Podobno taki trochę trudniejszy. Będzie szedł prawdopodobnie też piaskiem. Yy, ale będzie przechodził właśnie przez miejsca, gdzie kwitną wrzosy i będzie je bardzo dobrze podobno widać, tak mówiła pani. Więc pięć kilometrów spacerku przed nami i sobie idziemy.
To raz byłam sama z nim, a raz z wami.
Jest. Tam już za drzewami zaczynają się łąki wrzosowe.
No i z mamą.
Czyli tą autostradą na wprost. No i docieramy pomalutku. Na szlaku ruch jak na autostradzie, ale wrzosowisko rekompensuje. A to jest tylko drobny ułamek tego parku i tych widoków i miejsc, które można tutaj zobaczyć. Naprawdę relaksując się, że oj. Dojść do słupka i nie przechodzić dalej.
Jak widzicie, nie tylko wrzos, ale i grzyb. Co prawda jeden póki co na cały park. No ale jest grzyb. Są brzozy, import ze Smoleńska. I tu już las, który mało przypomina, że jesteśmy wśród wrzosów, ale nie do końca. Bo wrzosy nas dzisiaj prześladują tutaj. A w zasadzie po to przyjechaliśmy, żeby nas prześladowały. Proszę. Nie tylko grzybem, ale i żołędziem las stoi. Mieszczuchy się cieszą. Jeżyny, żołędzie, wrzosy. Tak jakbyśmy byli na łonie natury.
Ja. Ja. Ja, even een klein stukje dat mullen, dat uh, ging. Ja. Ja, dankjewel.
Mhm. Tędy gdzieś będzie prowadziła nasza droga powrotna. Gdzieś tam, tam po paluchu.
Und der ist zweitausenddrei gestorben.
No i wchodzimy. Danke. I wrzosy, wrzosy, wrzosy. Prawdopodobnie będziemy szli, tak, na pewno będziemy szli tą ścieżką. Fajnie. No. Tak, z ręką na sercu można polecić fioletowy szlak w tej części parku. Fioletowy szlak, pięć kilometrów na spacerek akurat. I takimi ścieżkami można się przejść. Faktycznie jest trochę za wcześnie. Tydzień, dwa nie byłoby idealnie, ale prognoza pogody nie jest na najbliższy weekend optymistyczna, więc przyjechaliśmy teraz. No nic, tylko podziwiać to piękne miejsce. Jeżeli oczywiście ktoś lubi.
Tam film obejrzy.
O! No aż nie wierzę.
Dam ci lajka.
No cieszę się. Moja żona w końcu obejrzy jakiś mój materiał. Jakie to miłe. Moja oglądalność wzrośnie nieprawdopodobnie. Wrzosy się skończyły i została nam ścieżka przez las. Holenderskie furtki, które się same zawsze zamykają.
Ja myślę, że już jest pojeżdżona.
Nie, są czerwone, jeszcze nie dojrzałe. Uważaj.
Ale
Yy, dobra.
góra.
Okej. O, schody są.
Tak. W końcu cień. Wrzosom mówimy papa. I azymut na parking.
Gdzież tu są?
Skończył się szlak turystyczny. Zaczął się szlak gastronomiczny. No bo po takich spacerach ludzie muszą się nakarmić. A tutaj jeszcze jakiś park. A my szukamy naszego parkingu, bo weszliśmy troszeczkę inną drogą. Nie żebyśmy się czuli zagubieni, ale dla Google Maps już taki większy dystans trochę mamy. No i pan, który z tyłu chce nas rozjechać. Z przodu zresztą też. A, tam jest restauracja, okej. A tu już jesteśmy, tak, jesteśmy, już się znaleźliśmy. Dobra. To my, Edyta, tam. Wow. <clears throat> Stamtąd po paluchu, stamtąd przyszliśmy. Tam się, stamtąd idziemy tam i tam się kończy fioletowy szlak. No więc, moi drodzy, wrzosy zobaczyliśmy, pospacerowaliśmy. Mam nadzieję, że wam się podobało. My wracamy do domu. Przed nami jeszcze jakieś, a w dniu dzisiejszym prawie półtorej godziny jazdy. I no i tyle na dzisiaj. Tłumy, dużo ludzi na szlakach. Ciężko znaleźć miejsce na parkingu, no bo to jednak się miejsce podoba i jest bardzo turystyczne. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że wytrwaliście do końca i zapraszam na kolejny jakiś wyjazd nieplanowany, nieprzewidziany i jak zwykle spontaniczny. Trzymajcie się i na razie.